A tych Krzyżokōw to tam pod tym Grunwaldym było do pierōna i trocha. A skōnd jŏ to wiym? Skōnd jŏ to wiym? Jŏ to wiym stōnd, że mōj pra, pra, prastarzik, to ôn pod tym Grunwaldym bōł kōniuszym. I to niy u bele kogo, a u samego krōla Jagiełły. I ôn pucowoł kōnie tymu Jagiele i Zawiszy Czŏrnymu. Kiedyś to tymu Jagiele tak piyknie tego kōnia wypucowoł, ale jak ôn mu piyknie tego kōnia wypucowoł, że tyn Jagiełło jak wartko na tego kōnia wskoczył, tak jeszcze warcij z niego zjechoł. Tego dnia Jagiełło czakoł na polach Grunwaldu, na polach, w krzokach Grunwaldu z tymi swojimi wojskami. Czakoł, aż przijedzie tyn Zawisza Czŏrny z wojskami ze Ślōnska. Ale jakoś tak niy przijyżdżali. No to tyn Jagiełło z tymi wojskami czekali, czekali i sie boli. Jerōnie, jaki tyn chop bōł wylynkany. Jaki tyn, jakbyście to widzieli, jaki tyn chop bōł wylynkany. Te krzoki sie tak trzōnsły. A ôni tam siedzieli. A te Krziżoki no tak podlatywały, podlatywały i ryczeli: „Jagiełło, ôsrej te krzoki, pōdź sam ku nōm, bydymy sie trzaskać”. <laughs> Ale Jagiełło nic, siedzioł. Ale po kerymś razie tak se powiedzioł tym chopōm: „Chopy, to je tak trocha gańba, jak my sam siedzymy w tych krzokach i nic niy robiymy. Monej by my faktycznie ôsrali te krzoki”. I tak zrobili. Ale z krzokōw niy wyleźli, bo dali sie boli.
Gdzie oni są? Ileż można czekać na tych Ślązaków? Zawisza Czarny!
Zawisza Czŏrny! Moga wlazować?
Zachodź, o panie!
Wlazuja! O dup, iżech wlōz, ty! Kurde! Cały szczewik umazany, ja. Kurde. Jagiełło! Moglibyście po kōniach sprzōntać.
To nie po koniach.
Witej, krōlu! Zawisza Czŏrny i chorōngwie ze Ślōnska nadjechały.
Witaj, witaj. Dobrze, że jesteście, bo już myślałem, że sami wojować będziem.
A idź, Jagiełło, niy szło tej bitwy kaj bliżyj zrobić? Niy szło to zrobić w Chorzowie, na polach Marsowych, w Krakowie, na Błoniach? Niy, jaki zapyziały Grunwald, ty. Dwa tydnie już tu jadymy, kōnie już podkowy potraciły i jeszcze by my do dzisiej na bramkach na jeden stoli.
Na szczęście kunie majōm wiatola i my pitli bokiym, niy?
A tak szczerze powiem, myślałem, że Niemcom pomagać będziecie.
Proszę cię, Jagiełło. Rożek proszek ôd Niymcōw kupił, już jŏ mōm Niymcōm pomagać.
No.
Jagiełło, zapamiyntej sie, Ślōnzŏki zawsze byli za Polskōm.
O.
Zresztōm fto by Niymcōm pomagŏł, jak ôni ludzi niy szanujōm? A ludzi, zwierzōnt niy szanujōm.
Jak zwierząt?
No chopie, mōj szwagier ôstatnio z Niymiec na lawecie trzi kunie przywiōz. Bite.
Jak bite?
Jedyn mŏ pysk strzaskany, drugimu keryś do zadku wjechoł, a trzeci mŏ tak krzywe szłapy, że trza zbieżność ustawiać. A ôn se te kunie porobi. Cofnie licznik, sprzedŏ jak nowe.
No.
No to kaj ôni sōm?
Kto?
No te twoje Krzyżoki, niy?
Tam stoją na wzgórzu i błyszczą.
A, niemiecki Ordnung. No to trza siły policzyć. Ślōnzŏki, Polŏki, Litwini, Ukraińcy.
Czesi.
Niy, Czechōw niy ma.
Co?
Jak to Czesi zobaczyli Niymcōw i zaczęli uciekać. Jeszcze my ich po drodze mijali. Jednego małego mieli w nosidełku, ty. Ha? Kurzył cygarety i wołŏł: „Gdzie mój bumerang?” Niy wiym, ô co chodzi. Mŏsz mapa?
Mam.
Dŏwej, trza ta haja ustawić, niy?
Co?
Bitwa. Mogã jŏ?
Proszę.
Kōncepcyjŏ bydzie takŏ. Przodym pōjdōm chorōngwie z Wałbrzycha. Pokopiōm biedaszyby.
Co pokopią?
Po twojemu Wilcze Doły. I ta ciynżkŏ niemieckŏ jazda pojedzie, wpadnie i wtedy sie ich zasuje. Po twojemu zakopie. A, tylko zanim ich bydziecie zakopywać, to mōj szwagier z lawetōm podjedzie, kunie powyciōngŏ.
Mamy jeszcze sześć chorągwi z Sosnowca.
To tych z Sosnowca przodym puszczymy.
Dalibōg, przecież oni nawet pacierza nie wytrzymają.
No i?
Co, wy ich nie lubicie?
Jagiełło, wszyscy Sosnowiec lubiōm. My ich z szacunku przodym puszczōmy. Takie pierwsze śliwki robaczywki.
Pierwsze koty za płoty.
Ja.
Całŏ ta gŏdka ku szkubaniu przerwało pierōńskie larmo. To Niymce zaczyny na cołki karpyntel puszczać muzyka i podpuszczać naszych szlagrami.
Niymcy nŏs szlagrami podpuszczajōm.
No dyć żech to przed chwilōm pedzioł.
No wiym.
Jagiełło czuł, że z niymieckōm muzykōm niy mŏ szans.
Ta melodyja morale nasze osłabi.
Jagiełło, niy lynkej sie! Ôd czego mŏsz Ślōnzŏkōw? U mie pod chorōngwiōm je taki jedyn ksiōnże TVS. Ôn sie na szlagrach znŏ.
Dawać go.
TVS, pōdź sam gibko.
Witōm was piyknie, Antek Buła z tej strōny, za nami baba z chopym. Ha, ha.
A teraz 40. tydzień na liście, wodziōnka, jadymy, baby sie zeblykajōm, chopy polōm grilla i bania u cygana.
Ty, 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 już byś baby seblykoł, już grill.
Baby, baby,
Trza sie roboty chycić. Niymcy Jagiełłę szlagrami podpuszczajōm, a ty sie na szlagrach znŏsz, niy?
Co tam puścili?
Hercilein, ty.
Grubo.
Ja.
Na szczęście mōm tu przypadkiem we kasecioku odpowiedź.
A co to jest kaseciok?
Kaseciok to jest kaseciok.
Ty, uważej, do krōla gŏdŏsz.
No, dyć żech niy pedzioł ciulu, co? Normalnie.
Co rzekł?
Pochwŏlił cie, panie.
No, no. I teraz nacisnã play i patrz.
Haha, Tyż mōmy przeboje.
jak się boją. Jerōnie! Idzie ciężkŏ odpowiedź, trzymać się! Kurwa,
ty! Trzymać kunie, nie cofać się!
Przywalili z grubej rury. Na szczęście mōm to we kasecioku na drugij strōnie. Czego z płytōm już nie zrobisz? Odpowiedź.
Jŏ chca.
Haha, jŏ chca. Oberschlesien ich załatwi. Pierōny sie cofajōm. Widzisz, Jagiełło, ôn sie znŏ, jŏ ci to powiedzioł.
Jŏ chca.
Co chca?
Żebyś mi doł kasa.
Niy ma kasy.
Kasa dowej.
Wszyjske piniōndze poszły na Wojska Obrony Terytorialnej.
My sie umawiali, dowej piniōndze.
Niy ma piniyndzy. Idź do namiotu, dwie dziewki ci przyśla.
Ja, te ôd ksiyncia Donatana chca.
Ja. Przyjdōm i bydziesz mioł dużo masła.
Ty, Zawisza, Zawisza, muszę ci powiedzieć, że niezły z niego ciul.
No, tak też ô nim na Ślōnsku gŏdajōm.
Ty, a może by takich jeszcze dobić księciem Zenobiuszem Martyniukiem? Taki akcent na koniec.
Niy, niy, niy. To Jagiełło niy ma synsu. Ôni nōm puszczōm Modern Talking i tej spirali nienawiści już niy zatrzymiesz.
Działania zaczepne na szlagry miały osłabić morale Wojska Polskiego.
Ja.
A osłabiły Niemców, bo beztōż dłużyj na słōńcu stŏć musieli. A wiadomo, dwa piwa na słōńcu to je tela, co pōł litra w lesie.
Panie, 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 panie! Cof się, chamie! Panie, panie, całuję rączki. Jakie pachnące. Panie, mam odpusty na 300 lat i na 500 lat.
Ja, na raty, bez rat.
Panie, mam takie relikwie, o których z nakryciem głowy nie można mówić. A tak, tak. No, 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 panie. Panie.
Ty, a tobie piła objechała, czy cie Apache dopodli?
Takem już na świat przychodził.
O, to chyba przychodził od dupy strony.
Panie, mam kopytko osiołka, na którym święta rodzina do Egiptu uciekała. Poszło w gacie, czuję. Panie, mam pióro Archanioła Gabriela, który zgubił przy zwiastowaniu panienki.
Takie małe?
Bo mały był. Mam szczebel z drabiny, która się śniła świętemu Jakubowi. I najważniejsze, mam małpkę. Znaczy się to, ampułkę wiatru, który wiał w stajence betlejemskiej.
<laughs> Wszystko weźmiemy.
No, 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 no.
A jo, panie, mam trąbę słonia, na której jeździł Staś i Nel, mam klapnięte uszko misia uszatka, mam osła, którego mrówka niosła i trzy kozie bobki koziołka Matołka.
Naprawdę?
Jagiełło, za głupka cię robię tak jak on. Wiesz co, Jagiełło, że tak powiem po twojemu, kieby nie jo, to tu na tym wzgórzu bez mydla wydyman byś został.
Weź.
Jak się nazywasz?
Marcinu z Gdańska.
No to Marcinus, bierz te swoje fanty i ciś do Gdańska, bo ci kopa zasuna zaraz.
Te, patrz na kogo nogę podnosisz.
Ty, a ty mnie straszysz, ja?
Ja ostatniej Wielkanocy na Watykanie z Ojcem Świętym jaja na twardo jadł.
A jo Ojcu Świętemu kremówki sprzedawał i ciś stąd, bo te jajca ci na oczy zaciągna.
Nie czyń tego, panie, bo będę miał wory pod oczami.
Co za naciągacz, ty.
Marcinus jeszcze wtedy nie wiedział, <laughs> że jego pra, pra, prawnuczek nie takie kity ludziom pociśnie, jak se założy firma Amber Gold.
Oj. Jagiełło, ja ci powiem, tyś jest jak moja baba.
Te?
Ja wszystko se dasz wcisnąć.
Ale
A właśnie, bo mi się wspomniało, jak my 3 lata temu z krzyżokami się bili, ty. Jak ja se wspomnę, jak tyś te krzoki lizał. Do dzisiaj pół Śląska z ciebie leje.
toć sam rzekłeś, wyliż krzaki.
Ja powiedział, wyleź z krzoków. Dobrze, że ja ci nie powiedział, zaleź ich od zadku.
A nic to najbardziej mnie martwi, co te pieruny z Jurandem zrobili. Jak to se wspomnę, to mi się miecz w pochwie grzeje, ty.
Też wielcem zasmucon historią jego, ale przyjdzie czas na odwet, przyjdzie!
Ja, pomszczymy go!
Tak jest!
A co wy fanzolicie, dyć to nie tak było.
A jak mądry?
Jurand stracił wzrok, bo czytał przy świeczkach.
Co?
A jak poszł ta Danuśka odbić, to tam było zawrzyte.
No?
I on pocałował klamka. Ale na dworze było minus 15 w cieniu. To jemu się ten język przychycił. A nie dość tego, to się jeszcze założył ô rynka, że ta Danuśka odbije. No i teraz nie ma ani rynki, ani języka.
No ale to co z Danusią, bo to jest ważne. Danusia, co z nią?
No, no.
No.
A Danusia robi w burdelu w Amsterdamie.
No a to nie próbował Zbyszko jej odbić?
No, no. O.
Już mu zależało.
No przecież.
No to że próbował, próbował. Ino euro to mu stykło ino na godzina.
Ty, ale ja bym wolał bardziej taką bohaterską historię. Da się? Da się?
Pewnie, że się da.
No, to tak zrób, zrób tak.
No. No.
No, jak się do, jak się zapłaci, to się do.
Nie, nie słuchaj go. Wszyscy chcą od ciebie kasa, a oni, ja ino pół królestwa. Żartuję, jak... Ja, cio, ktoś idzie.
Niemcy pochytali, że wojska Polski z krzoków wyleźć nie chcą. Beztōż mistrz Ulrik wysłał w ich strona poselstwo krzyżackie. Przyszli piechty, w myśl zasady: idź do Polski piechty, twoje konie już tam są.
Idą. Idą, Jagiełło. Nie bój się. Nie bój się, ja cię obroniã. Widzisz go?
Nie.
Ja go nie widzę, ale go czuję.
No, no.
Wielki mistrz Ulrich von Jungingen.
Jakżeś ty tu wszedł był?
Normalnie środkiem pola. My tam stoimy.
Jagiełło, skąd ty masz te mapy? Ja ci od razu godoł, że kebabem z tamtej strony leci.
Wielki mistrz Ulrich von Jungingen.
Czekaj, pomału, Crazy Frog, czekaj, ty. Po pierwsze, jaki wielki mistrz, jaki wielki mistrz. Mistrzostwo Europy w piłce nożnej Portugalia zdobyła. Wyście w półfinale odpadli. Możesz se godać ino Urlich von coś tam. I do Jagiełły, bo to je król. O.
No to Ulrich von Jungingen wzywa twój majestat, panie, i księcia Witolda, którego nie widzę, na bitwę śmiertelną i aby męstwa wam dodać, ślę wam te dwa nagie miecze. Nie bierecie to? No, a jak wam skąpo pola do bitwy, to się z wojskami ustąpi, cobyście nie gnuśnieli w zaroślach.
Po pierwsze, nikt nie gniuśnieje w zaroślach, jeno jelitówka nasze wojska przetrzebiła i przycisnęło ich było.
O, szajse.
O, szajse. A że wiglaki poszli ulgi zaznać, to oddział mój podścieradła pozbawion został. Miast tych dwóch nagich mieczy wolałbym rolkę papieru toaletowego z Lidla zobaczyć.
O,
Co?
Nie ma, skończyła się promocja, nie ma papieru.
Nie ma papieru?
Nie ma papieru.
Będziemy się bić.
Będą się czaskać.
Bić się będziemy. Bić się powiedziałem.
Czaskać się będę.
Bić się będziemy.
Czaskać się będziemy.
Czekajcie, ino chopy, czekajcie! Jo się wartko skocza po szalik i po chipsy. Tako bitwa to nie idzie przegapić. Polska, Niemcy to zawsze jest hit. Moment, chopy, moment, jo zaraz będę nazad.
Będziemy się trzaskać.
My się bić!
Stop! Trzaskać się będziemy.
Bić się będziemy!
Trzaskać. Stop!
Halt! Nie będziemy się bić, nie będziemy się czaskać.
No ale...
Ino wy się poddocie i całemu światu powiecie, że Poloki to wygrali.
Nie ma bata.
Bo jak tak nie powiecie, to jutro cały świat się dowie, co wasz Ulrich robi. A ja wiem.
Nic na nas nie macie.
Ja ci powiem co mu.
Nic nie macie na nas. Nic nie macie.
Słuchaj to.
Ty, ale to...
Jak się nie poddocie, to jutro wszyscy to będą widzieć.
To jest po świńsku. I my się, syneczku, jeszcze zobaczymy się.
Ja. Świjej namiot ciś do Berlina. Jagiełło, my to wygrali bez bitwy.
Dobra, dobra, ja. A co ty mu rzekłeś?
Ja mu powiedział, że nasz Matejko z ukrycia namalował, jak ich trener Ulrich kopie w nosie i to je, jak grzebie w gaciach i to wącho.
I to miał być hit? To miało być wydarzenie Polska, Niemcy? I on się ino po te chipsy i po ten szalik żech skoczył, a nie miał ich daleko, bo w antryju było wszystko naszykowane. Przychodzę, a sam już nic nie ma. To walka gołoty, przy tym to był maraton. Jeronie, ino sam zgrubna z tego.
Jak jest wojenka, to jest handelek. Handelek kwitnie. Największą przebitkę mam na wiaterku ze stajenki. Z mojej stajenki. Kto to sprawdzi? Mamusia mi mówiła, że jak kłamie, to zezuje. Nie czuję się oszustem.
Nie ma tutaj mojej baby. A jo, z tego Grunwaldu, to żech se pojechał przez ten Amsterdam, żech se zajrzał do Danusi. Krótko, 15 minut. No i powiem wam, drogo mo.